Miami to miasto, które znajduje się na Florydzie. Uczestnicy programu Camp Leaders i Resort Leaders bardzo często wybierają ten kierunek na podróże po zakończonym kontrakcie ze względu na piaszczyste plaże, bogate życie nocne oraz ciepły klimat. Wybierając się do Miami, warto zwrócić uwagę na kilka kwestii. Po pierwsze, zaplanuj wycieczkę z wyprzedzeniem. Sprawdź prognozy pogody ze względu na często pojawiające się huragany. Pamiętaj, że w okolicy Miami znajduje się kilka lotnisk. Upewnij się, z którego będziesz korzystać podczas swoich podróży. Będąc w Miami, warto odwiedzić następujące miejsca. Plaże, takie jak South Beach, Virginia Key Beach, Everglades, Key West, Little Havana oraz Ocean Drive. Korzystając z oferty klubów i barów, pamiętaj o tym, żeby zadbać odpowiednio wcześniej o bezpieczeństwo swoich dokumentów. Najlepiej zostawić je wcześniej w bezpiecznym miejscu. Unikniesz wtedy niepotrzebnego stresu. Wstęp do większości barów zarezerwowany jest dla osób powyżej 21 roku życia. Enjoy Miami!